Jesteś diamentem, jesteś wyjątkowy. To właśnie ty jesteś w stanie osiągnąć dokładnie to, czego nie jest w stanie osiągnąć nikt inni. Inni, ci inni nie są w stanie ci dorównać. Nie są w stanie być na twoim poziomie, ponieważ ty jesteś tam, gdzie jeszcze nie jesteś, ale jesteś w stanie się tam zdobyć, zdobyć ten szczyt, tam być, gdy stworzysz siebie od nowa, jako człowiek sukcesu, jako zwycięzca, który jest w stanie sprzedać wszystko i kupić tylko to, co chce. Tak właśnie. Bez strachu, od, strachu o ocenę innych. Debaty to umiejętności. Umiejętności bardzo przydatne w codziennym życiu, ale z drugiej strony jednak rzadko spotykane, więc też cenne. Umiejętności przydatne praktycznie wszędzie. W szkole, na studiach, na rozmowie kwalifikacyjnej, w pracy, nawet na spotkaniach ze znajomymi. Po prostu w każdej sytuacji, w każdym momencie życia. Jakie to umiejętności? Po pierwsze, to po prostu swobodne przemawianie. To umiejętność bez większego stresu przemawiania przez większ- przed większą ilością osób, co powoduje też, że nie ma tego takiego strachu przed opinią innych, przed oceną innych, no i <laughs> bardzo ułatwia życie. Z drugiej strony to interdyscyplinarna wiedza. To taka erudycja, która pozwala debatować i rozmawiać na prawie każdy temat, a tam, gdzie trochę tej wiedzy jednak brakuje, to pojawia się spryt, który umożliwia rozmawiać, tworzyć argumenty nadal, nawet gdy właściwie o danym temacie aż tak specjalistycznej i eksperckiej wiedzy po prostu się nie posiada. No i trzeci e, ważny aspekt, e, trzecia umiejętność to tworzenie argumentów i zarazem kontrargumentowanie tego, co podaje opozycja. E, to wymyślanie argumentów w właściwie chwili, w sekundę. Więc przyjdźcie osiemnastego dziewiętnastego października, tu wydarzenie jest gdzieś powyżej, e, i spotkajmy się. Jestem prezesem koła, więc na pewno się tam zobaczymy. E, I rozwińcie się z nami. Zdobądźcie te umiejętności. Cześć. Jesteś taki mocny, taki czujesz się, o, taki. Wy debatowaliście kiedykolwiek? W sensie tutaj nie chodzi mi o to, żeby zniszczyć kogoś argumentami, nie? Dobra, nakręcamy to, bo to się w końcu musi skończyć.